Także siema, siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, lecimy dalej z naszą serią, która zaczęła się dokładnie dwa lata temu. Tak, od tamtego momentu żaden film nowy się nie pokazał z tej serii, a szkoda, ponieważ w sumie fajnie ją bardzo komentowaliście, więc słuchajcie, lecimy dalej z tą serią, taką pozasezonową. Dzisiaj będziemy reagować na różne sytuacje na drodze, różne filmiki w internecie. Dobra, więc lecimy sobie z pierwszym filmikiem, słuchajcie. No i co my tu mamy? No pierwsze takie wymuszenie typowe. Kurde, zapomniałem ubrać słuchawek. Teraz wszystko słyszę. No, typowe wymuszenie. Czym on tak krzyczy? Czy on, czy on śpiewa? No nie widział go w lusterku. Może był w martwym polu czy coś? No i co tu będzie dalej? Pokazuje, że ma go na kamerze, okej. Trochę przekleństw musiało paść, oczywiście. No i co my tu mamy dalej? Jak gościu jedzie w ogóle przez rondo. Jak już zauważyliście lub też nie, pojawił się u mnie nowy fotel. Słuchajcie, jest to Diablo X-Horn w wersji dwa zero oraz rozmiarze large. No i co, no ogólnie tak wygląda przy moim stanowisku. Ogólnie co do fotela, no to w sumie nie mam naprawdę na co narzekać. Możemy tutaj sobie regulować wysokość naszych łokci. Możemy regulować sobie również skręt naszych łokci. Mamy tutaj poduszkę na kręgosłup, mamy tutaj kolejną poduszkę na kark. Możemy również regulować sobie kąt nachylenia. Ogólnie słuchajcie, fotele są dostępne w wersji naprawdę różnych. Mamy tutaj kolory takie jak czarny z czerwonym, zielony z czarnym, niebieski z czarnym. Kurczę, jest naprawdę dużo tych kolorków. Jeśli ten fotel Ci się spodobał, no to zapraszam Ciebie do opisu. Masz tam podanego linka od Diablo oraz masz tam również podanego fanpage'a Diablo na Facebooku, więc wbijaj, zostaw im lajka i lecimy dalej z filmem. O kurde.
What the f
Co tu się w ogóle stało?
What are you doing?
Gościu by prawie normalnie zginął.
What the f
O Boże. No i zatrzymam się, zatrzymaj. Zacząłem coś będą gadać, masakra jakaś.
What are you doing, man?
No i gościu mu mówi, że jechał po prostu za szybko i go nie widział. No w sumie no nie ma co się tu wykłócać, chyba było <laughs> jednak za szybko.
What are you doing, man?
Też mi się tak wydaje.
Don't blame it on me. You can't fucking wait a minute and wait for me to come past.
No nie widział go po prostu.
Me, I've got the mirror. I've got the footage. I was doing the speed limit, brother.
O.
All right, don't blame me, man. Just, bro, that was the closest call I've ever had. I don't ride like that. Whew, sorry about that. My heart, my heart. Oh my God.
Kurde, ale musiał dostać zawał ten motocyklista.
Hey, I wasn't speeding. I believe you, I believe you.
W sumie ten, ten, ten kierowca autobusu raczej też potrafi dobrze jeździć.
Thanks for stopping, yeah? Thank you for sorry about that. Have a good day.
No ale pogodzili się i tak dalej, więc w sumie spoko, bo w takiej sytuacji różnie ludzie mogą zareagować naprawdę. To znowu on chyba, czy nie? No tak. Jak on w ogóle ciśnie? Jak on jedzie? No i co, i mamy rondo znowu?
Oh, no.
Ja. I on w ogóle nie ma, nie ma w ogóle kombinezonu ani nic?
Yeah, I'm all good.
Jakieś rękawiczki mam. Jakieś rękawiczki takie dziwne. Buty, zwykłe Nike. Pojechał dalej. W ogóle się nie przejął. Wytyfy, w ogóle kompletnie. Dobra, tu jakiś chopper. Dwie kamerki GoPro. Mikrofon prawie w nosie i jedziemy. O co tu chodzi? Kurde, czy on się tak zamachnął? I wtedy stracił kontrolę jakby? Stracił równowagę? No i się śmieje, no z humorem, no i gitara. Pewnie nic tam dużego się nie stało. Parę rysek na pewno dojdzie. Jakiś skuter ciśnie. O kurde! Co tam się stało? Czekajcie, aż przewijmy to sobie. Patrzcie w ogóle to. Patrzcie na te auta po lewej. Ten S U V walnął w tego gościa i go wypchał. I ten nie wiedział, co ma zrobić, czy ma się zatrzymać, czy odjechać, żeby nie zablokować motocykliście drogi. W ogóle wow, masakra. I ten gościu walnął w następny samochód. Co w ogóle za wypadek? Co w ogóle za wypadek? Miasto zakorkowane i ciul. To jakaś mniejsza pojemność chyba jedzie. O kurde! Zwierzyna, na to zawsze trzeba uważać, słuchajcie. Kurde. Jakaś cyberka. Typowe, typowe zajechanie drogi. Naprawdę miejcie. Kurczę się na baczności, bo tak łatwo w kogoś wyrżnąć przez trochę nieuwagi. O, jakiś stunter, słuchajcie, jedzie. Gix siedemset pięćdziesiąt.
Jak ciśnie, w ogóle podziwiam takich ludzi, naprawdę. Ciekaw jestem, jak takim motocyklem się w ogóle jeździ. Co, nie daje, nie da się gazu dać? Co się dzieje? <gasps> O kurde! Co tu się dzieje w ogóle? A ci ludzie w ogóle nie przejęci są, co stoją sobie tam na koło plaży. Może jeszcze nie zauważyli. Gość z Ducati już biegnie. Jakaś gaśnica tutaj od razu powinna iść w ruch. Ale jak spokojnie w ogóle podchodzą do tego. Gdzieś benzyna musiała się dostać, kurde. Co tutaj? Co to, co to w ogóle wystaje tam? Co tam się stało? Jeszcze ktoś dzwoni na telefon. Dobra, lecimy dalej z oglądaniem, ponieważ reklama była. Mamy tutaj R-kę. No i co, no gościu jechał na R C za szybko, tak mi się wydaje. Tam jeszcze pisało, żeby zwolnić. Bo po prostu... Ponieważ czasem jest, słuchajcie, tak, że kierowcy auta chcą wyjechać, no i po prostu patrzą w prawo, ale nic nie widzą. No i dlatego piszę czasem na pasach, znaczy są znaki, żeby zwolnić, czy coś w tym stylu. Więc tyczy się to kurczę, no bezpieczeństwa też, nie? Bez powodu nie dali tych znaków. Co tu się w ogóle stało? Czemu on nie skręca? Co to w ogóle było? Ale dziwne. Yamaha R siedem, słuchajcie. Nowy motocykl jedzie. O kurde. Co za w ogóle łeb, żeby tak stanąć na drodze. <laughs> Znowu R-ka. Ale brzmi tak, jakby była tak trochę, trochę zajechana. Ta odcinka. No i co? I przybliżył się do niego i zaczął... Zaczął trąbić. No ale, no... Po co jakby ta odcinka dalej? Co będzie dalej? Aha. No znowu zatrąbił. Pokazał mu środkowy palec i se pojechał. O, tutaj mamy na torze coś. R sześć. O nie, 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 nie chcę tego widzieć. Kurde.
Ale walło. Ja. W ogóle zobaczcie, co z tego motocykla zostało. Rama, tył złamany. Zadupek złamany cały. Znowu Tajlandia. Kręć, kręci. Zahaczył go kołem? Ja i przez takiego gościa teraz. Właśnie. Teraz motocykl ucierpi i motocyklista tak samo. Boże. Tutaj mamy C B R-kę tysiąc R R. Też Tajlandia. A tutaj to wyglądało tak trochę, jakby za dużo gazu dał? Za wcześnie? Może nacisnął hamulec? Ale było słychać, jakby dawał gazu. I tak mu wyślizgło po prostu koło. O kurczę. No dlatego trochę się boję, kurczę, na te tory jeździć. Boję się o motocykl. Tutaj mamy jakąś kawę Z X sześć R. Zobaczymy, co to będzie. Aha, to chyba policja jest w lusterku. Chyba tak.
Mas aí, é, o que que a gente tava fazendo? A gente.
Aha.
Que houve?
I co, zatrzymają go, czy co? Ale za co? O co tu chodzi?
Ih, caralho!
To go trzymają ty, czy tego tamtego przed nim?
Nossa, irmão!
No nie wiem. No nie, no tego drugiego, okej.
Eu achei que o cara ia me parar.
Czyli nic strasznego się nie stało. Myślałem, że jakieś uciekanie zaraz będzie, czy coś. Nie tym razem. Boże, jakie tereny w ogóle. Colorado, U S A. K T M trzysta pięćdziesiąt. Kurde, ja bym się bał tak jeździć. No naprawdę bym się bał.
Help me pull it up.
<laughs> Jak bez emocji to powiedział, że jego podnieść. A tutaj o co chodzi? O co tu chodzi? Kierunkowskaz włączył i co dalej?
No i nic.
That's funny.
Nie wiem, o co chodzi.
That's a septic tank truck. <laughs> And in the back of it says, it happens.
Nie rozumiem.
<laughs>
No i co ludzie, to już byłoby na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się wam podoba ta seria z właśnie moich reakcji i tak dalej. Kurde, ten film był, powiem wam, że straszny. Naprawdę, aż sam się o siebie, kurde, bałem, jak to oglądałem. Naprawdę, można się wystraszyć. Żeby naj, jak najmniej takich sytuacji w ogóle na, na drodze było. To jest tak niepotrzebne i tak łatwo jakąś glebę czy coś. Naprawdę miejcie dookoła głowy oczy, tak samo samochodziarze, jak i motocykliści. Kurde, uważajcie na siebie, naprawdę. Tym bardziej jak sezon już będzie się zaczynał. Nie każdy będzie przyzwyczajony jakby do motocyklistów na drodze. No i co ludzie, no to już byłoby na tyle ode mnie w tym filmie. Jeśli wam się podoba taka seria, można powiedzieć, że z dawnych czasów, no to pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji i dajcie mi znać, czy po prostu wam się podoba i czy nagrywać wam tego więcej. Jeśli wam się spodoba, no to po prostu będę wam to nagrywał. No i co ludzie, widzimy się w kolejnym vlogu. Siemano!